Witam Was serdecznie, z tej strony Wojtek z stereosound kropka p l. W tym krótkim filmiku chciałem Wam pokazać wszystkie najnowsze rzeczy, jakie zostały wprowadzone w nowej odsłonie live'a, jaką jest wersja dziewięć kropka pięć. Ja tylko jeszcze wspomnę, bo wcześniej o tym nie mówiłem w ramach moich szkoleń, jakie znajdziecie na stronie, czy też tutaj bezpośrednio na kanale YouTube. Po drodze także oprócz tego, co pojawiło się teraz w tej najnowszej odsłonie, po drodze mieliśmy też ważną aktualizację, jaką była dziewięć kropka dwa. Jeżeli chodzi o tę aktualizację, dwie fajne rzeczy, jakie zostały wprowadzone, to oczywiście najważniejsza to poprawienie warpingu, tak więc lepsza jakość algorytmów przy manipulowaniu tempem oraz wysokością zmiany tonu, jeżeli chodzi o nasze pliki audio. Cokolwiek wrzucimy do live'a, powinno to teraz jeszcze dużo lepiej grać na różnych poziomach. Druga rzecz bardzo ważna, którą, którą, o którą właściwie już proszono od dłuższego czasu, to z zgraniem grafiki, automatyzacji z tym, jak działają w rzeczywistości te nasze narzędzia, na przykład kompresor, equalizer, e, czyli czy w przypadku, kiedy na przykład tutaj produkowaliśmy jakiś utwór w oknie aranżacyjnym, kiedy zapisywaliśmy też jakąś automatyzację odnoszącą się do działania na przykład kompresora, czy też jakiegoś innego narzędzia, w poprzednich wersjach mieliśmy ten problem, że grafika mówiła swoje, natomiast audio było niedokładne w czasie w korelacji z tym, co pojawiało się na ekranie. I tutaj w najnowszej, czy właściwie w poprzedniej odsłonie w dziewięć kropka dwa zostało to już poprawione, tak więc teraz wszystko powinno być już dużo bardziej dokładne. Cokolwiek zapiszemy sobie, na przykład działanie filtra, zapiszemy sobie to ładnie tutaj w automatyzacji na naszym oknie aranżacyjnym, tak samo będzie to działało w czasie rzeczywistym, jeżeli chodzi o nasz materiał audio. Dobrze, ale wracając już do naszej najnowszej aktualizacji, czyli dziewięć kropka pięć, możecie zwrócić uwagę od razu na jedną rzecz, jaka się rzuca nam tutaj w, na oczy, a mianowicie automatyczne koloryzowanie naszych ścieżek. Tak więc teraz, czy to wrzucając ścieżkę MIDI, czy ścieżkę audio, od razu automatycznie będzie pokolorowana, tak więc korzystam z klawiszy skrótów Command Shift T bądź Control Shift T, w zależności od tego, na jakim systemie jestem. Wrzucam sobie ścieżkę MIDI i widzicie, że automatycznie live zakolorowuje mi ją. I to samo jest, to samo, tak samo to wszystko działa w odniesieniu do naszych ścieżek audio, czyli Control bądź Command T. Tak samo ścieżki audio automatycznie także są koloryzowane przez live. Druga ważna rzecz, jaką możecie na szybko zwrócić uwagę, wrzucę sobie tutaj pętlę audio na naszą ścieżkę audio.
E, te osoby, które nie wiedzą, e, oczywiście okno mikserskie w live jest dzielone z ekranem sesyjnym, gdzie działamy na klipach, ale można i oczywiście ten widok poprawić, tak więc jeżeli macie za mały wgląd w głośność poszczególnych ścieżek, czy też tego, co się dzieje na sumie bądź na kanałach typu A U X, automatycznie tutaj nad, bezpośrednio nad tym potencjometrem głośności widzicie, że pojawiają nam się takie strzałeczki. Lewy przycisk myszki klikamy, możemy sobie to rozwinąć i dzięki temu po prostu widzimy dokładniejszy poziom, jeżeli chodzi o naszą głośność. I w najnowszej odsłonie dziewięć kropka pięć grafika odnośnie naszego potencjometra, odnośnie działania tutaj tych diod po środku została także poprawiona, tak więc daje nam to troszkę większy wgląd w naszą średnią wartość głośności danej ścieżki bądź tą wartość szczytową. Ok, tak więc to są te dwie podstawowe rzeczy, jakie zostały wprowadzone w najnowszej aktualizacji, jeżeli chodzi o grafikę. E, autokoloryzacja i rozbudowanie tutaj grafiki na naszych, na też naszych potencjometrach głośności. Przejdźmy ale teraz do ważniejszych rzeczy, jakie tutaj zostały wprowadzone. Mogliście także zauważyć wczoraj, że miała także miejsce premiera najnowszej odsłony kontrolera Live'a, dedykowanego kontrolera dla Live'a, czyli Push w wersji drugiej. Pojawił się troszkę inny design, przede wszystkim świetny ekran, na którym pojawia się dużo więcej, może się pojawić dużo więcej informacji w porównaniu do pierwszej wersji Pusha. I to jest bezpośrednio oczywiście skorelowane z aktualizacją jednego z najbardziej podstawowych narzędzi, jakie znajdziecie w Live'ie, czyli Simpler. Jest to oczywiście podstawowy sampler z stajni Abletona. Tak więc możemy go sobie tutaj bezpośrednio wrzucić na ścieżkę M I D I. Ja przejdę do audio efektów, przepraszam, do instrumentów. Wrzucimy sobie go tutaj i widzicie, że od razu jedna rzecz, jaka rzuca się na oczy, pierwsza rzecz główna, że troszkę zmieni, zmienił się design. I on bezpośrednio koreluje właśnie z tym, co się dzieje na pushu. Tak więc teraz, jak mogliście zauważyć z filmów, jakie są dostępne w sieci, e, można ładnie przycinać sample, obrabiać bezpośrednio, korzystając tylko i wyłącznie z tego, co daje nam kontroler M I D I, jakim jest push. Wszystko wyświetla się na tym ekranie, grafi- na tym ekranie graficznym, który znajduje się na jego górze. I nie musicie w tym zakresie akurat korzystać już tylko i wyłącznie z komputera. Ale oczywiście dla tych osób, które nie mają i nie będą, nie będą w stanie bądź nie, nie będą chciały zakupić tego kontrolera w przyszłości, to nie zmienia faktu, że Simpler jest dużo bardziej wzbogacony w, w odniesieniu do poprzedniej wersji, tak więc jest to teraz moim zdaniem, jeżeli chodzi o taki podstawowy sampler, jaki jest dostępny w innych programach do produkcji muzyki, to to jest moim zdaniem teraz najlepsza opcja na rynku. Tak więc zobaczmy, jakie rzeczy się tutaj pojawiły. Przede wszystkim ja wrzucę sobie ten sam sample. Możemy to zrobić albo oczywiście bezpośrednio z okna naszej przeglądarki, albo mogę nawet przerzucić ten, który już wrzuciłem wcześniej na audio. Wykorzystamy tutaj tą ścieżkę perkusyjną.
Pojawił się z boku, pierwsza najważniejsza rzecz, pojawiły się z boku trzy opcje, jeżeli chodzi o sposób, w jaki możemy odpalać sample. Tak więc klasyczna oczywiście za każdym razem jak wciskam e, mój klawisz MIDI. Oczywiście jest on resamplowany bądź w górę, bądź w dół, jeżeli chodzi o ton, ale za każdym razem od początku nam startuje. I w zależności od tego, jak długo przytrzymię sobie klawisz MIDI, tak długo mi oczywiście ten sample będzie grał. E, Druga opcja, one shot, czyli pojedynczy strzał, puszczam, wciskam klawisz MIDI i on gra mi go w całości. No i trzecia, właśnie tutaj najciekawsza opcja, jaka została wprowadzona, tak więc dużo lepszy resampling, jeżeli chodzi o właśnie w szczególności, jeżeli mówimy o działaniu na pętlach, czy to audio, czy jakichś pętlach dźwiękowych. Mam opcję slice, czyli możemy przyciąć odpowiednio sample w zależności od tego, w jaką sobie obierzemy częstotliwość. Tak więc w przypadku właśnie w odniesieniu do tej naszej, do naszego podkładu perkusyjnego według ustalonych transjentów, czyli tych najgłośniejszych momentów tej pętli, ładnie tutaj nam Live przy, przycina je automatycznie i teraz są one automatycznie rozmieszczane na całej klawiaturze, tak więc wygląda to w ten sposób. No i na szybko po prostu mogę sobie stworzyć jakiś prosty podkład perkusyjny, który, który bazuje na tych samplach, ale niekoniecznie ma taką samą rytmikę. Tak więc wybiorę sobie tutaj klasycznie cztery na cztery stopa. No i już mamy coś, coś innego z tych sampli, których oryginalnie tam wrzuciliśmy i pocięliśmy je w Simplerze. Ok. Bardzo fajna opcja, szczególnie właśnie jeżeli macie jakieś stare pętle z jakimiś fajnymi dźwiękami. Na szybko można to przeciąć, nie, przyciąć właściwie wewnątrz Simplera i od razu wykorzystać w naszym klipie MIDI. Nie trzeba już to przekonwertowywać z audio na MIDI, tak jak to miało miejsce wcześniej, tak jak to się odbywało wcześniej. I oprócz tego jeszcze, oprócz tych funkcji, które pojawiły się z boku, czyli tych różnych trybów działania Simplera, bardzo fajna opcja, mamy wbudowany warping, czyli manipulowanie audio, które mieliśmy dotychczas tylko i wyłącznie w clip audio. Mamy to także wbudowane w Simplerze. Czyli w zależności od tego, na jakim materiale pracujemy, możemy sobie wybrać różny tryb działania. Możemy przyspieszyć bądź zwalniać, bądź skrócić, wydłużać nasz sample. E, tak więc e, tutaj bardzo fajna opcja.
Te podkłady perkusyjne, które możecie mieć na waszym komputerze. Spróbujcie się pobawić, wydłużyć dwukrotnie i przejść w tryb repitch. Mogę wam tutaj akurat podpowiedzieć, że dosyć często będziecie zadowoleni z rezultatów, ponieważ bardzo fajne wtedy się brzmienia tłuste stopy, na przykład tłuste werble się tworzą i dosyć często je można wykorzystać jako podkład. Zresztą zobaczmy tutaj bez warpingu. Przyspieszam, zwalniam. Tak jest oryginalnie. A teraz go z, zwolnię. No i zobaczcie zresztą, tak jak mówię, w odniesieniu do podkładów perkusyjnych Beats, opcja i repitch najlepiej się nadaje. Zresztą możecie słyszeć, od razu usłyszeć, jak się zniekształca ten materiał, tak więc repitch bardzo polecam. No i potem, jakbyście szli z tym dalej, automatycznie można ten sygnał wysłać bezpośrednio na nową ścieżkę M I D, audio, przepraszam. No i go nagrać. I dalej go obrabiać. I to jest całe piękno w live'ie. Ok, czyli mamy nowe sample i tutaj przy okazji właśnie kolejna funkcja, jaka się pojawiła, czy właściwie kolejna opcja e, związana z redesignem całego naszego programu graficznym. E, widzicie, że dużo bardziej dokładne są te wykresy naszego materiału audio, czy właściwie to, jak wygląda nasz materiał audio, to jest teraz dużo bardziej dokładne w porównaniu do wcześniejszej wersji, no i to też dużo szybciej działa, tak więc tutaj na plus też generalnie fajny plusik dla deweloperów z Live'a. To jest kolejna funkcja, która się pojawiła w najnowszej odsłonie. Ale wróćmy do naszego Simplera, bo jeszcze nie skończyłem. Oprócz tego, co możemy tutaj zrobić de facto z naszym podkładem, e, trzy różne tryby, warping i najważniejsza rzecz, e, dalej współpraca z deweloperem Cytomic, z Andym, który stworzył The Glue między innymi, czyli ten kompresor, który został wprowadzony też do live'a. E, ta współpraca dalej owocuje i na plus e, pojawiły się nowe opcje, jeżeli chodzi o filtry, działanie filtrów. E, wzorujemy się tutaj na analogowych emulacjach. Przy okazji możemy wykorzystać na przykład M S dwa, jeżeli chcemy, czyli on wzoruje się na filtrze z analogowej maszyny Korg M S dwadzieścia. Mamy opcję saturacji, możemy dodać jeszcze więcej mięsa, na przykład do naszego podkładu perkusyjnego, czy do czegokolwiek, co będziecie wykorzystywali w ramach Simplera. Rezonansik i filtr dużo płynniej pracuje w stosunku do tego oryginalnego, jaki mieliśmy, czyli do tego czystego trybu.
Zresztą ja teraz przejdę przez te wszystkie emulacje, będziecie słyszeli, jak się ten, to działanie tego filtra, filtra zmienia. Od razu możecie usłyszeć, że każdy ma inną charakterystykę, tak więc tutaj, jeżeli macie wersję Live'a dziewiątkę i zaktualizowaliście, od razu sprawdźcie sobie. I to jest nie jedna rzecz w odniesieniu do tego, co zostało tutaj wprowadzone do Simplera. Więc tutaj mamy sekcję filtra poprawioną, ale ta sekcja filtra także została, została poprawiona w moim ulubionym urządzeniu, jeżeli chodzi o Live'a, czyli wchodzimy do audio efektów, mamy autofiltr. Te same opcje tutaj w filtrach górnoprzepustowych i dolnoprzepustowych głównie. W pozostałych parametrach filtrów mamy tylko opcję O S R. I zobaczmy, jak się to tutaj sprawdzi. Włączymy sobie tutaj troszkę modulacji na naszym filtrze. Dodamy troszkę jeszcze, dodamy troszkę jeszcze przestera. Oczywiście przy tego typu manipulacjach pamiętajcie, że jeżeli bawicie się w sound design, najlepiej wrzucić sobie też wstępnie limiter, żeby nam tu nic nie wyskoczyło, czy to na słuchawkach, czy na głośnikach, jeżeli pracujecie. Nie chcecie swoich uszu zniszczyć przypadkowo. Możecie zauważyć, że te dwa ostatnie filtry mają dużo bardziej ostrzejszą charakterystykę, ale ten M S dwa dodaje fajnego przesteru. To szczególnie właśnie było tutaj słychać na tym, na wykorzystanie tego filtra bardziej drastycznie w ramach Simplera. Fajne opcje i bardzo dobrze, że ta współpraca się dalej układa, ponieważ to są te dodatkowe rzeczy, które powodują, że no, to jest mnie w stanie bardziej przyciągnąć do live'a, żeby produkować po prostu, czy też manipulować się materiałem audio w live'ie niż w innych programach, ponieważ jest to szybkie, skuteczne i działa na wysokiej jakości. Dobra, jeżeli chodzi o tą wersję, bo ja tutaj bazuję akurat ten mój krótki filmik na wersji standardowej live'a, to to by było wszystko, jeżeli chodzi o te najnowsze rzeczy, o te główne rzeczy, bo oczywiście tam cały czas są, jeżeli są jakieś problemy z live'em, to to zostaje także poprawiane w, w tle. Natomiast to są te główne rzeczy, które tutaj się pojawiły mniej więcej. Eee, oczywiście jeszcze nie wspomniałem, pojawiły się także nowe sample, które możecie ściągnąć ze strony dewelopera, wystarczy się tylko zalogować, tak więc mamy nowe paczki do ściągnięcia. Oprócz tego jeszcze dla posiadaczy wersji Suite mamy też dodatkowe narzędzia, instrumenty w Maxie, Max for Live, czyli w tym środowisku modularnym, jakie jest dostępne pod Live'a.
No i dla ludzi, którzy mają dostęp do zewnętrznych narzędzi typu iPad, mamy tam opcję synchronizacji działania z live'em na zewnątrz. Nie sprawdzałem tego jeszcze, tego tylko wstępnie o tym przeczytałem, dlatego tutaj nie będę poruszał tego tematu dogłębnie, ale jest taka możliwość. Jeżeli interesuje Was tego typu gadżet, polecam sprawdzić bezpośrednio na stronie oczywiście też dewelopera. Natomiast jeżeli chodzi o te rzeczy, które chciałem tutaj przedstawić, te najważniejsze rzeczy, które zostały wprowadzone w dziewięć piątce, no to to było mniej więcej tyle. Jeszcze tylko na sam koniec pokażę Wam a propos tego redesignu, czyli stworzenia nowego środowiska dla Simplera. Mamy tutaj też dwie strony, Sample i Controls. Na Controls macie też fajny tutaj obraz graficzny odnośnie zmiany wysokości tonu naszego sampla. Mamy tutaj modulację, no i też filtr, co zostało teraz rozmieszczone na dwóch stronach w porównaniu do wcześniejszej wersji. Tak więc jeżeli jeszcze nie zaktualizowaliście, to polecam sprawdzić najnowszą aktualizację, ściągnąć sobie i wypróbować to, co zostało tutaj wprowadzone. Nie jest to jakaś rewolucja. Moim zdaniem dalej jest to kontynuacja dobrego toru, jeżeli chodzi o live'a. No bardziej tutaj chyba teraz e, oczywiście Ableton, firma Ableton forsuje opcję, jaka wiąże się z integracją kontrolera MIDI z, e, z tym programem. Tak więc jeżeli interesuje Was ten temat, sprawdźcie. No cenowo wypada to dosyć dużo jak dla mnie, szczerze. Oczywiście jeżeli miałbym sporo pieniędzy, to nie ma problemu, super dedykowany kontroler, szczególnie pod układanie sekwencji, sampli, do, do cięcia sampli. Być może nie jest to dla mnie idealne rozwiązanie, jeżeli chodzi dalej, jeżeli chodzi o tworzenie, komponowanie muzyki. Wolę jednak mimo wszystko korzystać z skali chromatycznej, jaką mam na okrągło na mojej klawiaturze MIDI, nawet podstawowej, za kilka groszy. Dalej jednak mimo wszystko wydaje mi się, że ta matryca może troszkę ogranic-, ograniczać, jeżeli chodzi o tworzenie muzyki, bo może ciągnąć w jeden kierunek, na przykład tam idzie kombinować ze zmianami różnych skal, ale to trzeba troszkę powalczyć z kręceniem gałeczek. Natomiast bardziej płynne wydaje mi się jest zapisywanie czegoś na naszej klawiaturze MIDI i tutaj akurat lepiej już moim zdaniem pójść w naukę na klawiaturze, na pianinie i grać na byle jakim kontrolerze, ale nauczyć się też teorii muzyki, niż tylko i wyłącznie może w stu procentach polegać na maszynach, ale to jest tylko i wyłącznie, tak jak wspomniałem wcześniej, moje zdanie, moje skromne zdanie. Sami zadecydujcie, jeżeli wam ten kontroler przy-, spodoba się, to no, oczywiście ta integracja jest super i tutaj nie ma, nie ma akurat porównania do innego typu, tego typu akurat narzędzia na rynku. Dobra, a to już taki mój mał, taka mała, mała dygresja de facto na koniec.
Tak więc coś może, co, nad czym się możecie de facto zastanowić, jeżeli akurat rozważacie zakup Pusha w odniesieniu do działania w live'ie. No i to by było właściwie tyle. Najważniejsze rzeczy przedstawiłem. Sprawdźcie sobie aktualizację, polecam. Wszystko działa dosyć sprawnie, nie miałem jakichś większych problemów, tak więc zachęcam do ściągnięcia aktualizacji ze strony dewelopera, czy to wersja trzydzieści dwa bity, czy sześćdziesiąt cztery, czy sześćdziesięcioczterobitowa, w zależności od tego, jak, jak wykorzystujecie ten program na systemie. No i miłego oczywiście samplowania z nowym simplerem. Pozdrawiam serdecznie, papa.